Hello, z tej strony Ada i witam Was serdecznie na moim kanale i w sumie zaczynamy od y, pierwszego odcinka podcastu Layers of Life, czyli podcastu, w którym będę chciała rozmawiać o wszystkim, o życiu, o miłości, o relacjach, y, o swoich przemyśleniach, y, więc zróbcie sobie coś do jedzenia, do picia i zapraszam Was serdecznie. Więc może zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle nazwa na podcast Layers of Life. Jest to tak naprawdę moje przemyślenie, że życie ma po prostu warstwy. I mamy te warstwy płytsze, z którymi chcemy się dzielić z ludźmi yy, i pokazywać je, ale skrywamy też te głębsze, które chowamy i nie chcemy się nimi dzielić. I ja w, po prostu w tym podcaście chciałabym odkrywać te głębsze, yy, rozmawiać o nich. Yy, chciałabym wiedzieć, jaką wy też macie opinię na temat tego. Yy, na pewno będę zapraszała też różne osoby, żeby, żebyście zobaczyli perspektywę też innych osób na różne tematy. Yy, więc właśnie stąd ta nazwa. Następne pytanie, które również się nasuwa na myśl, dlaczego zaczynam? Zaczynam dlatego, bo przestałam po prostu myśleć, co inni sobie pomyślą. Za długo z tym zwlekałam, bo właśnie bałam się opinii, że ktoś może skrytykować, że pomyślą, że cringe i stwierdziłam, że bez sensu, a od bardzo długiego czasu po prostu jarało mnie nagrywanie, dlatego jestem tutaj i przed Wami i zaczynam swoją przygodę. I dlatego też chciałam zahaczyć o temat, wydaje mi się, że ważny, jak być sobą i nie, ba- nie bać się tego. Bo wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym życiu jest to bardzo, jest to myślę, że jest jedną z najtrudniejszych rzeczy. Każdy ma swoją opinię i oczywiście każdej osobie może swoją opinię wyrazić i my oczywiście tak samo. Tylko nie dajmy się ponieść temu i wpaść w ten wir, że chcemy być idealnym i przypasować każdemu, bo to nie o to w tym chodzi. Bo każdy zawsze powie, że to źle, tamto niedobrze, nic nie mówisz, jesteś za cicha, mówisz za głośno, to po prostu za bardzo ekstrawertyczna jesteś. Więc po prostu przestańmy. Kierujmy się sobą i nie pędźmy, nie grajmy w tą grę, bo moim zdaniem jest to pewnego rodzaju gra, w którą popadliśmy. A przestańmy w nią grać. Po prostu z niej wyjdźmy i bądźmy sobą. I zawsze w głowie miałam, przynajmniej ja, że właśnie co ktoś sobie pomyśli, co ktoś powie, że mo- mo- może to zrobiłam i to jest głupie, nie warto tego robić, ale przestałam. I dlatego tutaj też jestem i możecie mnie słuchać, oglądać. Yy, bo wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Że nawet jak czegoś nie robicie, to i tak ludzie was oceniają. Więc wydaje mi się, że lepiej zacząć i po prostu robić to, co kochacie. To, co chcecie robić. I przestać myśleć, co właśnie ludzie powiedzą. Wiecie co? Żyje się najlepiej wtedy, kiedy przestaniemy się korygować. Przestaniemy żyć w bańce idealizmu, bo mówię, zawsze ktoś będzie oceniał, nawet jak nic nie robimy. Więc tak jak mówiłam, ten film nie będzie bardzo długi. Po prostu z krótkim przesłaniem, że właśnie bądźcie tacy, jacy jesteście i nie bójcie się robić czegokolwiek. Bo wtedy życie, wydaje mi się, że po prostu smakuje lepiej. I tym takim bardzo motywacyjnym, pozytywnym zakończeniem chciałam wam, Was pożegnać. Yy, ale oczywiście, zawsze chciałam to powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Yy, I co? Zapraszam do obserwowania moich yy, social mediów, Instagrama, TikToka. Yy, na Instagramie też będzie się pojawiało bardzo dużo takich yy, świeższych informacji, yy, więc serdecznie zapraszam. I co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku.